Od 7 lutego w Jaśle obowiązują nowe zasady parkowania. Zmiany mają na celu poprawę rotacji miejsc i ułatwienie parkowania mieszkańcom oraz odwiedzającym.
Można powiedzieć, że wiele korzystnych zmian wprowadziliśmy, bo tak naprawdę najważniejszym jest to, że ta strefa płatnego parkowania będzie krótsza. Do tej pory było to w godzinach od 7 do godziny 17, natomiast teraz obowiązuje od godziny 8 tylko do godziny 16.
Zmiana godziny działania strefy płatnego parkowania ma pomóc m.in. rodzicom odwożącym dzieci do szkół i przedszkoli.
Przede wszystkim chcieliśmy jakby wyjść naprzeciw rodzicom, którzy opiekunom dzieci, którzy rano odwożą swoje pociechy do przedszkoli, do szkół. I często to w tym porannym pośpiechu trudno znaleźć ten parkometr i szybciutko zapłacić za opłatę, jeszcze wysadzić dziecko, więc przestawiliśmy tą godzinę na godzinę 8, a także ten krótszy czas strefy, czyli dopiero zapłacimy tylko do godziny 16, bo wracamy z pracy, będzie można już łatwiej zaparkować.
Mieszkańcy Jasła mogą teraz korzystać z dodatkowych udogodnień, jeśli posiadają jasielską kartę mieszkańca.
Posiadacze Jasielskiej Karty Mieszkańca będą mogli codziennie wykorzystać pół godziny darmowego parkowania w każdej strefie i ten bilet można pobrać z parkometru po wprowadzeniu odpowiednich danych. Jeżeli mamy tą kartę mieszkańca, to te dane oczywiście wprowadzimy. Natomiast trzeba też jeszcze dodać, że posiadacze Jasielskiej Karty Mieszkańca mogą też liczyć na dodatkowe zniżki przy abonamencie, przy kupnie tego abonamentu to jest minus 20%.
Kolejną nowością jest wprowadzenie strefy zero, w której są wyższe opłaty, a abonamenty nie obowiązują.
Ta strefa zero pojawiła się w dwóch miejscach. Przed budynkiem Urzędu Miasta w Jaśle, rynek część wschodnia, czyli tutaj przed głównym frontowym wejściem, a także przy ulicy Stromej, to jest koło budynku Starostwa Powiatowego w Jaśle, blisko koło ZUS-u, koło banku, przy ulicy Kazimierza Wielkiego. I ta część to są właśnie strefy zero i tutaj te opłaty są wyższe, a z tego powodu, że chcemy zapewnić większą rotację samochodów, które parkują w tych miejscach, po to, żeby klienci mogli szybko podejść do urzędu, załatwić swoją sprawę i odjechać, i żeby to miejsce były wolne.
Obecnie w Jaśle funkcjonują trzy strefy płatnego parkowania.